Dziewczyny, uciągnie się, uciągnie się. One size, one leg. Kolor śmietanka beżyk, śmietanka beżyk. Kto chce, pisze na czacie noga, pisze na czacie noga. Beata, zapisuj, mamy trzy nogi już. Kotka migotka 1. Jak masz takie same na bazarze, to won na bazar. Tutaj masz live, premium, original, online. Zimno jak w psiarni, dziewczyneczki, na magazynach. Bezrękawnik Jungel, bezrękawnik Jungel, 299 zł, 290, dwie sztuki, funkielnówka. Co ty mi tu wyciszasz, Beata? Do bana ją od razu, do bana blokuj. Botki z Italii, model Jessica, model Jessica. Krystyna Mruk 14, takie same wysyłają z Chin, bo Chiny też kupują w Italii, tylko u mnie jest bez prowizji międzykontynentalnej. Beata, Krystyna do bana. Dziewczyneczki, proszę o przemyślane zakupy, tak? Szanujmy się, bo kiedy jestem tu, nie ma mnie tam. Celina, Cycolina, kochanieńka, halki już wyszły, będą w marcu. Jak to mówią, marce lubią harce, nie dziewczyny? Modry bakłażan 5-4, naciągaczka. Nie blokuj, Beata, odpowiem. Kochanieńki, u nas konfekcja naciąga się tak, że ja już nie muszę. Schodzimy się, schodzimy, zaraz zaczynamy, kochanieńkie.